No to było zdecydowanie najlepsze 15 lat w historii Polski. Jak wiemy, w referendum akcesyjnym w 2003 roku bardzo wielu Ślązaków, Ślązaczek, mieszkańców województwa śląskiego zagłosowało za akcesją. Głosowało 84% wyborców na naszym województwie, więc ten wynik był bardzo, bardzo wysoki. Byliśmy drugim województwem, jeśli chodzi właśnie o tą akcesję. W ciągu tych 15 lat Polska zmieniła się diametralnie. Widać to w zasadzie w każdej dziedzinie, w każdej branży, widać to w infrastrukturze. Polska rozkwitła w Unii Europejskiej. No i cieszę się, że naocznie mogę to obserwować, bo to było takie 15 lat, które kiedy Polska wstępowała do Unii Europejskiej, to ja wtedy kończyłem politologię na Wydziale Nauk Społecznych. Jestem też beneficjentem Unii Europejskiej, jako że studiowałem w Finlandii, więc od razu świeżo po wstąpieniu mogłem studiować w Finlandii właśnie dzięki wymianie międzynarodowej, dzięki funduszom europejskim i mam nadzieję, że ta integracja będzie jeszcze bardziej się rozwijać.
Przystąpienie Polski do Unii Europejskiej objawiło się wręcz skokiem cywilizacyjnym dla wielu miejscowości. Te 15 lat to przede wszystkim inwestycje. I to inwestycje o ogromnym znaczeniu i gospodarczym, i kulturalnym. Również trzeba zaznaczyć, że przez 15 lat Unia wspierała nas w tak zwanych miękkich projektach, czyli w projektach wycelowanych na ludzi. Szkolenia, nauka, staże, wymiana. Poza tym poznawaliśmy się wzajemnie i Polska, przystępując na przykład do Erasmusa, mogła bardzo dobrze przygotować młode kadry do wymiany międzynarodowej z powodu wizyt w różnych krajach.
15 lat Polski w Unii Europejskiej dla moich dzieci to jest prawie całe życie i one oceniają to zupełnie inaczej, ale dla mnie to jest przede wszystkim 15 lat przyspieszenia gospodarczego, 15 lat postępu ku wyrównaniu różnic między tym światem, w którym żyliśmy wcześniej, niestety dość jeszcze ubogim, siermiężnym, a tym, do którego tęskniliśmy jeszcze w czasach mojego dzieciństwa. Na szczęście autostrady, mosty, stadiony, no i roaming. To wiadomo, że było od zawsze, ale dzięki tym 15 latom wiemy też, że dalszy postęp jest możliwy.
Wiele zmieniło się pod względem gospodarczym. To jest tak, że jeszcze pamiętam, jak w latach 90. wyglądały drogi w Polsce, jak wyglądała komunikacja w Polsce. Na przykład Unia Europejska dużo dołożyła do na przykład transportu kolejowego. Tutaj właśnie najbardziej widzimy tutaj na Śląsku, jak koleje śląskie zmieniły się na przestrzeni lat, jak właśnie te wszystkie połączenia, nawet są plany, są następne plany właśnie z kolejnymi połączeniami. I tutaj właśnie inwestycje w transport zbiorowy tutaj myślę, że jest taką jedną z najistotniejszych, jak i pogłębianie kultury, znaczy przyjaźni pomiędzy różnymi krajami Unii Europejskiej, wymiany typu właśnie Erasmus. To jest coś, jakby możemy się uczyć od siebie wielu rzeczy pomiędzy różnymi narodami.
Jak oceniam te 15 lat, które spędziliśmy w Unii Europejskiej? No nie najgorzej, kochani. Przecież mamy teraz dużo możliwości. Musimy umiejętnie rozporządzić tym dobrem, które dostajemy. Pewno wiadomo, że chcielibyśmy więcej, ale już mamy piękne drogi, już nasze miasta się rozwijają. Chciałabym, żeby te nasze miasta i miasteczka śląskie odzyskały swój blask. Nasze ulice w miastach, przepiękne Gliwice, Bytom, Tarnowskie Góry, kopalnia cudownych miejsc, kącików, zakątków. Chciałabym, żeby te pieniądze były też na edukację przeznaczone w dużej mierze, na naszą edukację, na to, żeby zachować naszą tożsamość. Ta nasza Unia Europejska będzie nasza, kiedy odrzucimy wszystkich pluralistów i ta Unia stanie się naszym bezpośrednim przyjacielem. Musimy nie traktować jej jak wroga, tylko jak przyjaciela, jako wspólnotę, jako Unię regionów, nie państw, ale regionów.